To jest wieża Catnapa, a tam jest wieża Dogdaya. Tylko że Catnap nie lubi Dogdaya, kiwa głową, że nie. A Dogday jest ze Sebkiem.
Bo my jesteśmy lepsi, dlatego on go nie lubi, haha.
Nie, my jesteśmy lepsi. My wygramy, nasza wieża jest lepsza, a wasza gorsza.
Nie, to my wygramy, wy się nie znacie, my wygrywamy wszystko.
Pytanie, kogo wieża jest lepsza? Czy Catnapa nasza, czy wieża Sebka Dogdaya? Oglądajcie do samego końca.
Oczywiście, że nasza.
Na razie nic nie mamy w ekwipunku, więc zaczynamy! Musimy szybko zacząć od drewna. Catnapie robimy konstruowanie! Stół, wytworzyć narzędzia!
Dawaj, dawaj.
Oczywiście w każdej wieży coś się znajduje. Zobaczcie, oni na dole mają pełno diamentów, szmaragdów, węgla, złota. W każdej wieży mamy jakieś różne skarby, ale musimy się tam dokopać. Musimy wytworzyć kilof, sikierkę, łopatę.
Sadzonki drzewa tutaj trzeba zrobić.
O jest, mamy dobrze, Catnap, musimy ich wyprzedzić! O nie, oni mają skrzynkę i tak samo stół! Catnapie, nie możemy być gorsi, musimy to wygrać. A widzowie, za kim jesteście?
Dawaj, Dogday, dawaj, musimy się wkopać, kilofa trzeba zrobić.
Jeśli jesteście za nami, to kliknijcie łapeczkę w górę, a jeśli jesteście za Sebkiem, to kliknijcie subika. Zobaczymy, ile osób kliknie łapeczkę, kto lubi Catnapa.
No, klikajcie subiki, nas jest więcej.
O, Catnapa jest! Catnap, daj mi! Catnap już zrobił <laughs> kilofa, jak szybko! Dzięki, Catnap! Ale szybciutko, dobrze skacze. Duet, musimy robić pracę zespołową. Nazbieramy marchewki, to będzie potrzebne do jedzonka. Weź tutaj, Catnap, zaraz zasadź kolejne marchewki i coś do jedzonka, może pszenicę, może chlebek. No i musimy szybko działać. Mamy dopiero kilofa, więc mogę się kopać w dół. W dół tej wieży musimy po coś iść. Jeszcze łopata jest potrzebna.
Dawaj, Dogday, pomóż mi, pomóż mi.
Jeszcze łopatę musimy zrobić, jeszcze łopatę musimy. I zobaczymy, kto z tą wieżą wygra. Czy my wygramy, później ich zaatakujemy, później do nich pójdziemy. Patrzcie, jaka tam jest wieża i tam Dogday jest. Oni już kopią w dole, gdzieś tam widzę ich. O nie, a my jesteśmy tutaj i to też jest Catnap. Catnap, szybciej, dawaj łopatę. O, Catnap zrobił mi łopatę i kilofa. My się kopiemy szybko w dół. Bierzemy łopatę, sobie ustawiamy jako numer 2, dobra. Elegancko kopiemy, kopiemy, idę na dół, idę na dół, kopiemy.
Tu musisz zbrójkę nam zrobić, zbrójkę nam zrób.
O, teraz muszę stone'a szybko kopać. O, jestem, dokopałem się gdzieś, gdzie ja jestem. A czy wiecie, że coś nowego wleciało na sklep smileslow.pl? Jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, bo wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem! Jego autografem! Już jest nowe zdjęcie z autografem Sebek i Smileslow, dołączane do każdego zamówienia na sklepie smileslow.pl. Twarz Sebka jest pokazana na zdjęciu wraz z jego autografem po złożeniu zamówienia. Wbijajcie sprawdzić na sklep smileslow.pl. Twarz Sebka oczywiście jest pokazana na zdjęciu. W jakiejś jaskini! <laughs> Ile tu złota, ile tu diamentów, tylko ja tego nie wykopię drewnianym kilofem, nie dam rady. Potrzebuję mieć lepszy kilof. Ale mamy różne rzeczy.
O, co to za piwnica?
Są tutaj skrzynki. Jak wam Sebek idzie?
No słuchaj, dokopaliśmy się do jakiej piwnicy, tutaj jest pełno jakiegoś drewna, nie wiem, jakieś, no naprawdę.
Piwnicy? Wow! A my mamy jakąś jaskinię. <gasps> Znalazłem broń pierwszą! Uuu, w jakichś skrzynkach dublowych, takich bardziej okrągłych. Dobra, patrzcie, co ja znalazłem. O, już będziemy mogli atakować drugą wieżę, czyli Dogdaya.
Ja mam pomysł, jak was rozwalić.
My wygramy lepsi, Catnap jest lepszy, a Dogday słabszy.
Nie wygracie, nie ma opcji, przegracie to jak już.
Kopię, kopię, kopię stona, albo nie. Czekaj, zobaczę tutaj pierwsze skrzynki. Uuu, mam drabinę. Drabinę, nie wiem po co, dobra, wezmę sobie drabinę. Tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Puste skrzynki, czemu? O nie, coś widzę. Snajperka! Uuu, patrz na to, co znalazłem! Snajperkę, idę w nich wycelować, idę do nich strzelać.
Szybko, tylko jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? O, tu jest jakaś dziura. O, drabinki tutaj są, dobra. Patrzcie, na jakiej wieży my się znajdujemy.
Dogdayu miecze, miecze diamentowe.
Widzę, ej, Sebek tu idzie! <laughs> Sebek, odwróć się! A masz, strzelam cię!
Zostaw mnie!
A masz, trafię cię!
Nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz, <laughs> haha!
A i uciekł! Nie! Uciekł, kurde, jak to możliwe? Strzelałem do niego i uciekł!
Jestem lepszy, haha!
Aaaa. Dlaczego ta broń nie trafiła w niego? No był tak blisko, on już się próbował do nas podbudować. Co za jeden mały, wredny catnapi, nie trafiłem go, zdążył uciec. Nie wiem, jak to możliwe w ogóle, jak on uciekł, jak do niego strzelałem.
Dogdayu, Dogdayu, musisz mi pomóc, trzeba to poszerzyć.
Spudłowałem niestety, ale na drugi raz go rozwalimy. No, ma tutaj... O, już wytworzył piecyk. Możemy przepalać, tak, przepalajmy węgiel. To dobry pomysł. Musimy przepalić węgiel, wtedy złoto, diamenty wykopiemy, będziemy mieć lepsze rzeczy. Musimy zrobić diamentową zbrójkę. No, kopiemy szybko węgiel. Dawaj, catnapie, szybko, szybko, musimy wygrać.
Jak tu jest głęboko, co jest grane, nie tak głęboko, co ty robisz?
Ta wieża jest bardzo długa, ona jest mega głęboka, Sebek. A teraz robimy tutaj bruk, Nie, co ja robię?
Hop.
<laughs> Bruk, ja chcę przepalać. Węgiel, dawaj! <laughs> Węgiel, węgiel, dawaj, rzucaj węgiel.
Ty patrz, co ja tu znalazłem. Ja też mam bronię, ty w skrzynce tu były, patrzaj.
Gdzie jest żelazo? Gdzie jest żelazo? Gdzie jest żelazo? Gdzie jest żelazo? Jest tu gdzieś żelazo? Tu jest same złoto. Masz żelazo? Catnap? <laughs> Masz żelazo? Pokaż gdzie. Nie, nie ma. Gdzie masz żelazo? Czekaj, on coś się chyli. No ale czekajcie, no musimy znaleźć jakieś żelazo, żeby to przepalić po prostu. Tutaj nic nie ma. O, tam jest jakaś skrzynka.
Co? Strzały? Spectrite?
Ale nie mogę go ściągnąć. Nie mogę ściągnąć skrzynki.
O, coś ty znalazł.
Skrzynka jest za daleko, teraz zaraz później do niej dojdę. Czekaj, catnap coś tutaj patrzy. Okej, catnap przepala teraz żelazo. Dobra, catnap ma żelazo, przepalamy to szybciutko. I z tego nam powstanie co? Uwaga, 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 z tego nam powstaje żelazo. <laughs> Z żelaza sztabka żelaza. Dobra, i mamy żelazo i teraz możemy zrobić sobie lepszy kilof. Tylko potrzebujemy takie trzy sztabki, więc czekamy jeszcze jedna. Uwaga, mamy dwie.
Dogdayu, tu trzeba jeszcze schodki zrobić, żebyśmy mogli wchodzić i zeschodzić.
Catnap, ja kopię, kopiemy, kopiemy, catnapie, kopiemy, kopiemy, szybciej kopiemy, szybciej kopiemy. A, mogę sobie ze stone'a zrobić kilof, a po co ja tutaj używam drewniany XD, ja dawno nie konstruowałem. Teraz szybko zrobię, a masz tu do konstruowania? O nie, tutaj nie ma stołu. Catnapie, musimy się pospieszyć, bo oni zaraz do nas przyjdą i będą chcieli nas rozwalić, a nie możemy dać się rozwalić. Czekaj, idę zobaczyć na zewnątrz.
Pewnie, że przyjdziemy, rozwalimy was.
Okej, nie idzie, czekaj, ja może się tutaj podbuduję, mam ziemię? Okej, mam jakąś ziemię, dobra, mam jakiś bruk, dobra, podbuduję się troszeczkę. Idę, idę, idę z tej strony, dobra, tutaj się podbuduję elegancko. <laughs> Chodźcie tu, gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
A, schowani jesteśmy, nie ma nas.
Gdzie oni są? Gdzie oni są? Nie ma ich? O, widzę, widzę tam. O, wow, dostałem! O, masz! O, masz! Strzelam do niego!
A masz, a masz, a nie!
Strzelam do niego! Jest! Szybko, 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 szybko! Szybko, szybko uciekam. Dostał, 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 Sebek dostał. Krzyczał coś tam, dobra. Ja szybko uciekam, on też mnie kilka razy trafił. Ej, catnapie, nie bij mnie.
Katnapie, ty, Dogdayu, Dogdayu, pomóż mi!
<laughs> To mówię catnapie. Ty masz dogdaya przecież.
Dobra, okej, teraz...
Tak, ale chciałem powiedzieć coś do tego twojego na początku.
Dobra, teraz weźmy sztabkę żelaza, zróbmy kilofa żelaznego, następnie dajemy sobie tutaj teraz, a patyki muszę wytworzyć, dawno nie konstruowałem. Pierwsze musimy patyki zrobić, następnie tutaj deski, pum, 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 ziu, teraz tak, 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 okej, patrzcie, konstruowałem i mam żelazny kilof, mamy żelazny kilof i teraz z tego kilofa możemy kopać inne rzeczy, na przykład szmaragdy możemy wykopać sobie, możemy złoto wykopać elegancko, <laughs> ho, ho, i złoty kilof zrobimy, złoty kilof, tak, albo szmaragdowy. Dobra, szybko złoto kopiemy, im lepsze rzeczy, tym lepiej, bo dla nas wtedy dla nich pójdziemy. Okej, mamy już złoto i musimy przepalić teraz to złoto tutaj. Okej, włóżmy sobie do środka do piecyka. Złoto, okej, bum, dajemy. I się przepala, i się przepala w piecyku węglem. Dobra, będzie mieć złoty kilof. O, tego.
Łopanie, a my mamy rozbudowaną piwnicę, o to chodzi, o to chodzi, Dogdayu.
On ma... Wow, on ma już diamenty! On już diamenty, ej, to możemy zrobić jeszcze lepszy. Możemy zrobić z diamentów kilof. Ja robię diamentowy kilof, będę miał najlepszy kilof na razie. Uwaga. Mam lepszy kilof, diamentowy. Ale super. Dobra, diamentowy kilof i już możemy więcej bloków kopać. Więcej rzeczy możemy tu robić, szybciej. Kopiemy! Im więcej bloków, tym się bardziej przyda. Te szmaragdy, wszystkie stone'a i tak dalej. Musimy wykopać tej jaskini dużo rzeczy. Dobra, tutaj. Zaraz pójdziemy na nich, też naskoczymy, ale musimy zrobić też zbrójkę. Musimy też zrobić właśnie tutaj te rzeczy. Dobra, teraz tutaj kopiemy.
Jaki rewolwer, panie, co ty tutaj masz? Przecież teraz to my ich rozwalimy na 100%, oni nie mają szans z nami.
Okej, robię budki. Dobra, mam budki, robię hełm. Okej, mam hełm, patrzcie, zrobiłem buty i mam hełm. Już mam dwie rzeczy zrobione z diamentów, jest. <laughs> Haha, będziemy lepsi. Ej, a Sebek, wiesz, że ja pokażę twoją twarz? Chcesz, żebym pokazał twoją twarz?
Nie, nie pokazuj mojej twarzy!
Pokazuję twoją twarz! Ej, wiecie widzowie, że Sebek pokazał twarz, ale na moim sklepie, słuchajcie, jakbyście złożyli zamówienie, to do każdego zamówienia jest wkładane zdjęcie z autografem Sebka i jego twarz.
Nie, nie pokazuj!
Patrzcie, puf, tu jest Sebek oczywiście, tutaj, zasłonięta twarz i tu jest jego autograf Sebek oraz tutaj jestem też ja. O, możecie sobie wejść, zobaczyć do każdego zamówienia, jak coś zamówicie z mojego sklepu, na przykład takie skarpetki, jakbyście chcieli, o takie skarpetki mam, czekaj, wam pokazuję, o, teraz się pokazały elegancko, albo nawet taki fajny koc mam, też różne rzeczy, nawet fajną bluzę z My Slow Team. Wpadajcie, zobaczyć pierwszania w opisie, a tam właśnie dorzucę zdjęcie z autografem i będzie twarz Sebka. No a teraz przed świętami to idealny prezent. No a chodźmy teraz tutaj, czekaj, weźmy sobie tutaj, przekopmy.
Dobra, dwa wejścia wystarczą, więcej nie trzeba, więcej nie trzeba, już jest git.
Złote jabłka mamy. Okej, złote jabłka mamy, super. No chodźmy teraz na zewnątrz, wejdźmy na górę.
Trzeba zasłonić, żeby oni nie widzieli tego.
Przeskoczyłem, okej, wchodzę na górę, wchodzę na górę. Wchodzę szybko na wieżę, zobaczyć, co oni tam robią, bo byliśmy na dole dosyć długi czas. Idziemy teraz tu, ej, co to jest za obraz? Co to są za drzwi? Co jest? Ty patrz, jakie drzwi dziwne. <laughs> Jakie dziwne drzwi, patrz na to. Ja otwierałem się, <laughs> lol. Dobra, idziemy sobie teraz to mam. Dobra, oni tam coś dalej robią.
To porozwalamy, tu damy drabineczkę i elegancko można schodzić, wchodzić jak się tylko chce.
Trzeba się podbudować do nich. Dobra, idziemy do nich, idziemy do nich powoli, budujemy się, budujemy się, budujemy się. Catnap będzie lepszy, już idziemy po was.
Już idziemy po was.
Nigdy w życiu nie dacie rady, my jesteśmy lepsi.
Idziemy po was. Oj, źle postawiłem. Strzelamy w ich domek. Nawalam, nawalam w szkło, nawalam, patrzcie. Dostaję, dostaję, nawalam.
Gdzie w mój dom? Gdzie w mój dom?
Nawalam w dom, nawalam w dom, nawalam w dom.
O nie, przegiąłeś, przegiąłeś, wychodzimy, wychodzimy, dawaj go!
Gdzie oni są? Ojej, widzę Sebka, widzę Sebka, widzę Sebka, widzę. A masz! Czekaj, zaraz, zaraz, uderzę, nie, nie mam tego. On tam stoi. Ała, dostałem, dostałem, oni strzelają do mnie ze strzał. Patrz, widzę go, tam się kryje, tam się kryje, tam się kryje.
A masz!
A masz, strzela do ciebie.
A masz!
O nie, o nie, nie, nie.
Nie wygracie tego, przegracie to!
Dobra, mało, mało serc, mało, mało serc. Ała, dostałem, mocno, nie, lecę, nie!
Ha, tak jest, dobrze!
Nie! O, dostałem! O nie, tak być nie może. Ale walczymy o wieżę. Jak oni wejdą na wieżę, nie mogą nam opanować. A, i przygotuj fioletową wełnę. Właśnie, jak wejdziemy na swoje wieże, to mamy zmieniać wtedy te fioletowe rzeczy, w sensie wełnę, nie? My będziemy zmieniać. Okej, przygotuj katnapie. Szybko idę, teraz Sebek idzie, teraz Sebek idzie. Ja ci teraz dam, słyszysz? Zaraz cię walnę. Czekaj, podejdź tutaj, nie dacie rady, nie dacie rady, Sobeusze.
No chodź, no chodź, cwaniaku, chodź!
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, rozwalimy was.
A masz, dawaj go, dawaj ich!
Catnap jest lepszy, catnap jest lepszy, catnap jest lepszy.
Nie ma szans, tutaj ten gościu jest lepszy!
On ma jakiś łuk, ja nie mam łuku.
A masz, nasza ekipa jest lepsza!
Dobra, ała, muszę szybko zejść na dół. Szybko, szybko schodzę na dół, szybko na dół. Muszę jakieś rzeczy szybko znaleźć, jakieś lepsze rzeczy potrzebuję. Czekaj, tu jest jakieś zejście, idziemy zejście na dół. Tu jest, o nie, tutaj nic nie widzę. Tu, a tu była jakaś skrzynka, spróbuję tą skrzynkę. Nie mam światła, nie mam światła, no. Jest mega ciemno. O, już, o, włączyło się, XD. <laughs> A szybko idziemy, idziemy, idziemy teraz tutaj. Otwórzmy skrzynkę, tu jest jakaś skrzynka. Co mamy w tej skrzynce? I coś znikło? Wyparowało. Ej, co to było, lol? Dziwne. Teraz patrzymy. <gasps> Wow, różne bronie mamy, snajperki! Uuu, tak jest. Tych broni będę do niego nawalał. Tu właśnie są różne skarby w tych wieżach i gdy mamy więcej broni, to wtedy możemy na ich nawalać. Zaraz zbieram wszystkie. I teraz idziemy, zobaczymy.
Gdzie wy jesteście? Jestem u was w bazie.
Mam lepszą broń, mam lepszą broń, mam lepszą broń. O, Sebek, to jest, co ty robisz tu?
<laughs> A masz, a masz!
A masz, a masz, rozwalę cię!
Masz, a masz, a masz!
A masz! Jest, rozwaliłem go! Rozwaliłem go, jest!
O nie, padły.
Dobra, jest, rozwaliłem go. Głowa mu wypadła, patrzcie, rozwaliłem go. Strzelbą go rozwaliłem.
To słaba ta broń.
Combat shotgun. <laughs> Dobra, mamy Sebka rozwalony. Ale on się pojawił w swojej wieży.
Dawaj, dobrze, dobrze, dobrze! Idziemy!
Gdzie oni idą, gdzie oni idą, gdzie oni idą?
Dogdayu, do przodu, do przodu, go, go, go!
Tam idzie, tam idzie. A masz, nawalam ciebie! Pff, strzelam do niego! Nie mogę go trafić, nie mogę go trafić, idzie, idzie. O nie, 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 nie.
A masz, katnapie, a masz! No nie, skąd on ma złote jabłka?
Nie mogę go celnąć, co jest, nie mogę...
Dlaczego on żre złote jabłka, nie idzie go rozwalić?
Czemu niby nie mogę celnąć? Uuu, szybko, szybko, wspinam się do góry, wspinam się do góry.
On oszukuje!
Co? Jak oszukuję?
Dziad jeden, złote jabłka je!
Nie. Co? Teraz się zaraz podejdę, cię rozwalę. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie walniesz mnie w życiu!
Shotguna! Shotguna go! Shotguna go! Pum! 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 Dostaję! Pum! Padaj na swoją stronę!
No czemu Uzi nie mogłem wziąć?
<laughs> Dostał, nie?
No nie, teraz przegiąłeś, chodź tu.
Szybko muruj się, katapia! Ła, dostaję, dostaję, dostaję! Ale mnie wypchnął, ale walka jest mega mocna. Co się tutaj dzieje? Ej, co to za creeper jest?
Ej, co to za piorun był?
Co to było? Lol, jakiś creeper dziwny.
Katnapie, pomóż mi, pomóż mi!
A masz, nawalaj w nich, nawalaj w tego Dogdaya, w Dogdaya, w Dogdaya.
Dawaj bronię!
On ucieka do domu, on ucieka do domu, on ucieka do domu. Jakieś ty, co to za pioruny tam się pojawiają?
Creeper?
Co to jest?
Ty, co jest?
Nawalamy. Ej, co jest jakieś dziwne te?
Dobrze, dobrze, dobrze!
A masz!
Nawalamy w nie!
Dawaj go, Dogdayu, dawaj go!
Ej, czemu tam się wytworzyły jakieś postacie dziwne?
Tylko te stwory mają ich atakować, a nie mnie!
O nie, amunicja mi się powoli kończy. Amunicji powoli ja mam. Dobra, podsadzę się tutaj, czekaj, teraz tu.
O dobrze, dobrze wykombinowałeś z tą wodą, ugaś to wszystko.
Hops, hops, hops. Dobra, czekaj, musimy ich nalać. A masz! Puu, nawalam w niego! Puu, nawalam! A nie mogę.
Nie macie szans z nami, my mamy lepsze bronie, lecę w dół!
Dostał! A masz!
Nie, ktoś mnie zepchał!
Zostaje, dogday, a masz! Nawalamy w niego, nawalamy w niego! Pu, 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 dostaje! Lecą, lecą, patrzcie, ale to zanika w powietrzu XD. Muszę coś znaleźć innego, bo na amunicji mi się kończą i niestety nie mam amunicji już.
Oj, czym to wystrzelacie? Co jest grane?
Jaka wieża będzie lepsza, czy Catnapa, czy Dogdaya, proszę państwa? A oni dużo mają lawy, jakieś pajęczyny, co tam się u nich naryspiło. Dobra, musimy jeszcze jakieś lepsze rzeczy mieć. Czekaj, spadam na dół. Uuu, jo, co jest? Trafiłem, ej!
Dawaj Dogdayu go, dawaj go!
Przez przypadek w ogóle, widzowie, leciałem przez przypadek, co ja zrobiłem 300 IQ, co ja zrobił?
O, ja tu rozwalę i będę do nich strzelał tutaj, oni mnie nie sięgną.
Ej, ten skok to był 300 IQ, serio, nie? Co ja zrobiłem za skok XD, lol, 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 to było mocne.
Ty, ale wy jakieś magii używacie, co ten catnap robi?
Jakiej magii, co?
No co, rozwala nam i jakiś ten kamień się pojawia.
Ja idę teraz tutaj zobaczyć, tutaj zobaczyć, tu, co to jest. Czekaj, tutaj mamy jakieś... Tu jest jakieś przejście, patrzcie na dole, tutaj nie możemy spaść, jest bardzo, bardzo wysoko, bo wtedy jak spadniemy, to wtedy padamy. Ej, tam jest jakaś skrzynka. Tym na boku jest jakaś skrzynka. Ciekawe. Czekaj, spróbuję do niej podejść, ale ciężko jest. Spróbuję podbudować ten blok, czekaj, czekaj. Tu postawię. Dobra, idziemy do skrzynki jakiejś, idziemy do skrzynki, która to jest na zewnątrz, co to jest? Wow, co to jest? Jakaś różdżka magiczna? Różdżka piromaty. Ej, mamy jakieś różdżki, patrzę. Wywaliłem sam siebie XD, serio, nie wierzę w to. Ty, mam jakieś różdżki. Czekaj, nawalam w nich. A masz! Pół, nawalam w czym się, patrz, leci coś. Coś leci, ej. Co jest, patrz na to. <laughs> Lodowy płomień to jest. A, zamroziłem się. O nie, zamroziłem się. O nie, katapa też zamroziłem. O nie, <laughs> zamroziłem nas przez przypadek.
Teraz, teraz ich, dawaj, Dogdayu!
O nie, przez przypadek nas zamroziłem. O. Czekaj, coś zrespiłem w ogóle. Bałwan, chroń nas, bałwanie! Bałwanie, chroń nas!
Ale lecą strzały, takie jest, dobra broń, dobra broń!
Bałwanie, robię armię bałwanów! Bałwany, bałwany! Robię armię bałwanów, armię bałwanów, szybko, stawiam. Idźcie, idźcie!
Ha, na hita padają.
O nie, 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 no dawajcie, idźcie, idźcie! O nie, strzela, dawaj, idź, idź, bałwanie! O nie, dostają, bałwany padają.
Rozwaliłem wszystkich bałwanów!
Przywołanie śnieżnego golema.
<laughs>
Śnieżny golemie, dawaj, śnieżny golemie! Pum, śnieżny golem, dawaj! Pum, przywołuję ich, armię robię śnieżnych golemów, dawajcie! <laughs> Patrz ile tutaj golemów, pomóżcie nam, no.
Padniesz, katnapie, padniesz, katnapie! Nie dasz rady z nami, nie macie szans!
Czekaj, to oni tam są. Czekaj, wejdę. O, masz! Lodowa bariera! Pią! Czekaj, postawiłem czy nie? O, jest, postawiłem lodową barierę, patrz, lodowa bariera jest. Lodowa bariera, patrz na to, on idzie, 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 Sebek, o nie, Sebek wchodzi!
Wchodzę w was, wchodzę w was!
Sebek wchodzi, o nie, a masz! Z lodowej bariery! O nie, co tu się dzieje? Lodowy promień, gdzie on jest, gdzie on jest?
O masz.
Nie widać.
Nie no, bronie mi się pokończyły.
A, masz! Nawalam w ciebie! Dostajesz! <laughs> Jest rozwalony, dobra.
No nie no jak to bronie mi się pokończyły, wy jesteście...
Ej, dogday tu idzie, dogday tu idzie, dogday tu idzie!
Doma ze śnieżego! Spowalniam go! <laughs> Dostaję! Jest pan, dobra, dostał. Musimy Catnapie bardziej ich atakować, dawaj Catnapie! Musimy im coś zrobić, bo inaczej przegramy to. Czekaj, co bym mógł tutaj jeszcze zrobić? Lodowy promień?
Dawaj, Dogdayu, nie poddawaj się czasem.
Czekaj, coś przywołuję. Wow, co jest? Co to walnęło? O kurde, zrobiłem jakiś łuk! Łopacz płomieni! Ej, co jest? Czołg postawił! Jedziemy na czołgu do nich, dawaj, na czołgu jeżdżamy do nich. O nie, złotych jabłek nie mam, daj mi złote jabłka.
Dobra, ty też, Dogdayu, wyciągaj swoje te wszystkie bronie najlepsze.
Ała, wpadłem, nie, nasza baza pada, nasza baza pada, nie, mamy problem, Houston. Mamy problem, mamy problem, duży jest problem, Catnapie. Dawaj czołgiem do nich wjeżdżaj, <laughs> Catnap jedź na czołgu. Catnap, dawaj czołgiem, dawaj, dawaj, Catnapie, dasz radę, jedź, jedź, jedź.
Chciał, nie chciał, muszę użyć wszystkich najlepszych swoich broni, także uważajcie, strzeżcie się.
Jedź, Catnapie! Jedź, dawaj, Catnapie, dasz radę, przejedź, no jedź, poważnie. Dajesz, dajesz. Czekaj, może da radę, uwaga, uwaga, jedzie, o. Próbuj, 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 dasz radę, dasz radę. Jedź, jedź, tak. Dobrze. <laughs> Do przodu, do przodu, byle się nie poddawać. Co jest, kurde, utknął, biedny. Czekaj, te bloki już, już. O nie, uważaj, Catnapie! Nie w tą stronę, Catnapie!
O, lecą w dół, pa, rakieta jeszcze, dobić ich, dobić ich, nacelować, nacelować, pum!
Nie w tą stronę! Poleciał, nie jedzie po boku. O nie, biedny. On miał tam polecieć, on miał pojechać do Dogdaya Catnapie, nie tam, kurde.
Czemu ty we mnie strzelasz? A nie, to jakiś zombiak.
O nie, w tą stronę pojechał czołgiem. Zostałem sam, Catnap pojechał czołgiem, spadł na dół. O nie, mam problem, muszę szybko iść na dół. Na dół, gdzie tu jest zejście? Okej, schodzę na dół. Muszę znaleźć jakieś inne, lepsze rzeczy. Może tutaj gdzieś je znajdę. Poszukajmy, może tutaj gdzieś będą skryte.
Siema!
O nie, oni tutaj zaraz wejdą. Czekaj, nic nie widzę. O, tu jest coś mam, łuk jakiś, złote jabłko. O nie, dostałem, rozwalił mnie.
Puu!
Co jest grane, no? Nic nie widziałem. Czekaj, czekaj, muszę tu coś przyzwać. Łapacz płomieni, zaraz cię walnę z łapaczu. Czekaj, ja do nich muszę...
<laughs> Nie dasz rady, ja się teraz będę bronił, będę uciekał jak wy.
O, tutaj coś jest. Aaaa! Czekaj, muszę się rozwalić. Dobra, czekaj, odrodzenie. A teraz idę do nich, idę do nich, idę, biegnę, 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 biegnę.
Nie ma opcji, żebyś z nami wygrał. Ja jestem teraz tutaj na wygranej pozycji.
O, co to jest? Co to jest? A masz, masz! Rozwalę wam! Rozwalę, rozwalę, ładuj się! Ładuj się, łapaczu! A, nie, spadłem, dlaczego lecę na dół?
Dawaj, dobrze, dobrze, tutaj, bardzo dobrze.
Czego nie mogę tego użyć? No, gdzie są moje bronie? Czemu ja nie mam broni?
Ej, jakbyś chciał jeść, nie, to tutaj masz marchewki, tu na polu.
O, Catnapie, dawaj, Catnapie! O, Catnap dojechał czołgiem, patrz, jest! Catnap strzela do nich! Z rakiet nawalej! A masz, a masz!
Daj, ej, co to tutaj czołg robi u nas na planecie?
<laughs> Ten wieża do nas jakiś tym!
Rozwalić go i bum, leci!
<laughs> Pali się, o nie! Co jest? Jestem u niego, nie chcę, co?
Bum! O nie, wypadłem!
To szybko. Dawaj, Catnapy, rozwalaj im! Z rakiet! Co jest ten czołgiem na dół wleciał? Musimy to wygrać, musimy to wygrać. Za minutę kończy się walka. Mam rakiety, teraz koniec z waszą bazą, koniec z waszą bazą! A macie, leci rakieta!
I tak nie wygrasz. Nie mam minigana!
Rozwalę was! Bum!
Bum!
Lecą rakiety! Tylko ja strzelam. Rozwalę was! Pum!
O nie, nasza baza, nasza baza!
Ale dostali! Okej, skończyły mi się rakiety, już nie mam.
Dogdayu, ratuj!
Koniec amunicji! O nie, musimy na ich iść. Dawaj, dawaj, Catnapie, atakujemy, teraz jest nasza szansa! To jest nasza szansa, atakuj ich! Tam czołg jest na dole. Patrz, dawaj, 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 szybko przemiamy!
My też mamy koniec amunicji, dobra, Dogdayu, z łapki ich, z łapki ich!
Daj mi fioletową wełnę, daj mi fioletową wełnę, daj mi fioletową wełnę, dawaj, zamieniamy im fioletową na fioletową. Daj mi Catnapie wełnę! O nie, Sebek tu idzie, o nie, nie, Sebek tu nawala. O, o, o. <laughs> Sebek tu idzie! O masz, dostał.
No nie, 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 nie wygracie ze mną.
<laughs> Tu jest dogday, tam jest dogday. Dostał, dostał dogday. Dogday dostał. On mi się nie schowa, dogday. Tam jest, tam jest, tam jest. Nawalam w niego. A masz ze strzały. Nie mogę go celnąć. Dostał, dostał, spadł. O nie, Sebek tu idzie.
A masz!
O, dobra, szybko, ostrożnie, ostrożnie, uważajmy. Nie, Sebek tu jest. Ła, dostałem ze strzały. Ile mamy teraz? Koniec walki.
Zepchnąć Catnapa, zepchnąć go! Asio, Asio, Asio poszedł!
Koniec walki i koniec walki. Teraz patrzymy teraz, widzowie, jak to jest. Uwaga, patrzymy teraz na wszystkie wieże. Nasza wieża właśnie jest taka. Taka nasza wieża przetrwała, a wieża Dogdaya. A wasza wieża jest bardziej rozwalona. Wasza wieża jest rozwalona i to mega mocno, a nasza jest lepsza. Oficjalnie wygrywa Catnap. <laughs> I co? Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.